Witam was tutaj, cześć, Awizonosz i zapraszam was już teraz na kolejne, bo pięćdziesiąte pierwsze wydanie z Mniejsza z tym. Dziś w ramach testu i innych rzeczy, które dowiecie się na sam koniec z sondaży i innych ankiet, e, powiem wam, czemu dzisiejszy odcinek jest w formie odcinka, a nie w formie live'a. Przy okazji jestem ciekawy waszych komentarzy, czy taka wersja wam się bardziej podoba. Ale bez zbędnego gadania przejdźmy sobie do informacji. Najpierw e, chciałem was przeprosić za to, że nie zauważyłem, że w ostatnich odcinkach, a konkretnie od dwudziestego pierwszego maja, podaję wam nieprawidłowe informacje na temat awarii wind na stacjach metra, ponieważ jak widzicie, ta strona nie była w ogóle aktualizowana od dwudziestego pierwszego maja, a nowej strony o awariach wind w metrze nie ma, czyli W T P prawdopodobnie nie chce pokazywać, jakie windy nie działają. Także jeszcze raz bardzo was za to przepraszam i lecimy sobie z kolejną częścią, czyli oczywiście mamy statek do Srocka. Aktualnie jest szukamy amatora statku do Srocka. Wakacje linie W L T, czyli warszawskie linie turystyczne, zaproponują kolejne atrakcje. Ogłosiliśmy przetarg na organizację rejsów statkiem z Żerania do Srocka. Chcemy także połączyć promem Nowodwory i Łomianki. O, i to jest dobre, bo nie ma tego promu właśnie. Trzy promy, Słonka, Pliszka i Wilga, od początku maja łączą dwa brzegi. Chcemy, aby w wakacje dołączył do nich jeszcze jeden. To będzie połączenie promowe w północnej części Warszawy, odcinka Wisły między Nowodworami a Łomiankami. Szukamy amatora, który zorganizuje taką przeprawę. Armatora, nie amatora. Armatora. Okej. Prom będzie pływał od pierwszego lipca do dwudziestego szóstego września, w lipcu i sierpniu codziennie, a we wrześniu soboty, niedzielę i święta. W dni powszednie miał, ma być siedem rejsów w godzinach dwunasta dwudziesta pierwsza, soboty, niedziela i święta trzydzieści rejsów w godzinach dziewiąta dwudziesta pierwsza. Na promie będzie dwadzieścia miejsc siedzących i tyle samo stojaków na rowery. Rejsy promami są bezpłatne. Firmy zainteresowane udziałem w przetargu mają czas do składania do dwudziestego drugiego czerwca do godziny dziesiątej. Bardzo mnie cieszy, że jest szansa, iż nasz prom Pliszka powróci. Bo Pliszka, czekajcie, Słonka, Pliszka, Wilga, to jak on się nazywał? Turkawka. Dobrze by było, żeby wróciła Turkawka, bo jej mi serdecznie, bym powiedział, dosyć bardzo brakuje. Lecimy z kolejnymi informacjami Z T M-u cały czas. Ruszyło głosowanie na projekty zgłoszone w budżecie obywatelskim, tak zwanym partycypacyjnym.
No i tak, wystartowała ósma edycja budżetu. Czeka tysiąc czterysta dwadzieścia dziewięć projektów. Głosowanie potrwa od piętnastego do trzydziestego czerwca. Jestem zwiększo-, zwycięskich propozycji poznamy piętnastego lipca. Ich realizacja to jest oczywiście w przyszły rok. No i tak, chyba nie muszę tłumaczyć, to są projekty, które sami robiliśmy, wybieraliśmy, a teraz możemy na nie głosować jako mieszkańcy Warszawy, który według nas jest najlepszy i warty zorganizowania. Także no akurat z tych budżetów to naprawdę dużo ciekawych fakt, funkcji jest. Co prawda z jednego nie jestem zadowolony, to jest niewycinanie e, tych e, traw na środku e, pasa drogi, dzięki czemu osoby uczulone na pyłki traw mają rzeźnię. E, lecimy dalej. Gazowe Solarisy wyjechały na stołeczne ulice. E, to dobrze, bo co im więcej gazowców, tym mniej spalin. Poniekąd. Na warszawskie ulice wyjechały pierwsze autobusy gazowe Solaris, produkowane dla miejskich zakładów autobusowych, w skrócie M Z A. Zgodnie z kontraktem Warszawa otrzyma aż sto niskoemisyjnych pojazdów. Jak wyglądają? Proszę bardzo. Tak to wygląda. Wiemy, że jeżdżę na linii sto szesnaście, kierunek Wilanów. Ładnie wyglądają. Tutaj z takim oczkiem, proszę bardzo. <laughs> Czy coś tu jeszcze nam ciekawego podają? czterdzieści pojazdów dwunastometrowych oraz przegubowe sześćdziesiąt sztuk. Mają ładowarki U S B. Mm. Głosowe zapowiedzi przystanków. No w sumie teraz to wszystkie mają. System przeciwpożarowy. E, oczywiście elektronika informacyjna, zewnętrzna, wewnętrzna, monitoring bezpieczeństwa. E, no i inne niesamowite funkcje, które są dla nas rzecz jasna niezbędne. Warto pamiętać, że Warszawa jest jedynym z europejskich liderów w dziedzinie eksploatacji autobusów zeroemisyjnych w barwach M Z A kursuje już ich sto sześćdziesiąt, czyli naprawdę całkiem nieźle. I M Z A oczywiście mówi nam dokładnie to samo, że mają nowe autobusy. Tu jest trochę lepsze zdjęcie z innego rejonu. Nad-, nadchodzą, nadchodzą nasi gazowcy. W K D. W K D też zawsze coś ciekawego na tej powie, bo jak zawsze jest kampania Kierowco, odłóż telefon. Z pociągiem jesteś bez szans, czyli ta kampania, która już od dawna dosyć ciągnie. W K D twoja oczywiście cały czas przypomina, iż oni są mocniejsi. Przejedziemy was, nawet jeśli będziecie patrzeć w telefon, więc jeżeli jedziecie samochodem, to nie korzystajcie z telefonów. Także taka moja drobna rada. Co my tutaj jeszcze mamy? Przedstawiciele W K D biorą udział w spływie kopernikańskim. Frombork tysiąc jeden, pięćdziesiąt lat później. Okej, no dobra. W K D, wow, z flagą w, z jakąś tam, czekajcie, jak się załaduje. W K D nawet w wodzie. Widzicie, a mówiliście, że warszawska kolej dojazdowa nie może pływać. A proszę bardzo, potrafią. Czy coś jeszcze? Zielono nam, to było tydzień temu, więc lecimy dalej. Teraz dochodzimy do W T P, bo poprzednie to było Z T M, teraz W K D, a teraz W T P.
Tak, wiem, trochę pokręcili z tymi rzeczami. Na Bemowie autobusy wracają na swoje trasy. Linia sto dwanaście, N jeden i N czterdzieści dwa jeżdżą już normalnie, ponieważ przy rondzie Bemowo, tak zwanym, czyli aktualnym przystanku Ratusz Bemowo, jest już normalna organizacja ruchu, co oznacza, iż nasze autobusy mogą pojechać prosto tutaj już naszą ulicą Powstańców Śląskich, bo została oddana tutaj jezdnia. Co prawda wysepki zostały zlikwidowane wszystkie w tym rejonie i autobusy się zatrzymują na jezdni, ale sądzę, że to nie będzie jakiś duży problem. Czy coś się jeszcze zmieniło? Ruch samochodowy też jest tędy puszczony, tu już widać naszą klatkę schodową do metra. Jak widać, jest tak jakby otwarta, tak jakby można było na nią patrzeć. No nie wiem, czy to do końca o to im chodziło. To są informacje z info ulicy. I jak widzicie tutaj z drugiej strony jest zamknięte miejsce dla naszych autobusów i przystanek został przesunięty w miejsce dalsze, gdzie jest buspas. Także tak to wygląda sytuacja. I nadal trasa objazdowa jest dla linii sto dziewięćdziesiąt. Także pamiętajcie, że tu się jeszcze nie zmieniło objazdy. Trzy dni bez dziewięćset dwa. Konkretniej od osiemnastego do dwudziestego czerwca z powodu organizacji strefy kibica na stadionie P G E Narodowym nie będzie kursowała ta iż linia na szczepienie, ale szczepienie będzie, tylko te inne, te jednodawkowe. Dalej, Warszawski Transport Publiczny na zbiórkę krwi Moto Serce. W sobotę, czyli dzisiaj, czyli prawdopodobnie już nie skorzystacie z tego, linia dziewięćset siedem kursowała. Będzie można dojechać nad Zalew Bradowskiego na akcję krwiodawstwa Moto Serce. Można oddać krew. Autobus jeździ co trzydzieści minut od dziewiątej do dwudziestej pierwszej, czyli w teorii, jeśli się jeszcze możecie się za-, tam zabrać. Jest też przy okazji piknik. No i dobrze. Przebudowa skrzyżowania ulicy Konstruktorskiej i Postępu. Od poniedziałku dwudziestego pierwszego czerwca są zmiany dla linii autobusowych sto trzydzieści sześć, trzysta osiem, N trzydzieści trzy, N trzydzieści sześć i N osiemdziesiąt sześć. Jeśli kursujecie którymkolwiek z tych linią, proszę się o skontaktowanie lub wejście na stronę W T P w celu informacji, co się zmieniło. Dalej, remont tramwajowy na ulicy Kawęczyńskiej i Kijowskiej powraca. Tydzień temu już tam był remont, teraz jest ponownie remont. Nie kursuje w tych dniach. Nie będą jeździły tramwaje linii siedem, trzynaście i dwadzieścia osiem. Zostanie uruchomiona zastępcza linia siedem, siedemdziesiąt osiem i Z trzynaście. Jeżeli korzystaliście z tych linii, ale myślałem się, że akurat z tych linii tramwajowych mogliście korzystać, no to zapatrzcie się w informacje co, gdzie i jak. Co ważne, to jest tylko i wyłącznie w ten weekend, także długo to nie będzie jakoś tam niefunkcjonujące. Do Kawęczyńskiej aktualnie Bazyliki nie da się dojechać. Tramwajem oczywiście.
Strefa kibica na P G N Narodowym. Pojedź komunikacją miejską. W sobotę dziewiętnastego czerwca, czyli dzisiaj, czyli jeszcze przed naszym, chciałem powiedzieć przegranym, ale dobrze, niech jakie ma, tam macie jakieś szanse na jeszcze myślenie, że może nam się uda. Później będą komentarze, a wygraliśmy, widzisz, albo był remis. Nie wiem, ale jakoś mnie w ogóle piłka nie interesuje. Bardziej jak dla mnie to jest nadmuchane pieniędzmi, a inne sporty więcej potrzebują. Ale o tym to kiedy indziej z wami jeszcze pogadam. Piłkarze reprezentacji Polski zmierzą się z drużyną Hiszpanii. Część fanów będzie mogła dopingować ze strefy kibica na P G N Narodowym. Po zakończeniu spotkania na trasy wyjadą dodatkowe bambaje i autobusy, którymi będzie można wrócić ze stadionu do domu. Częściej będzie kursowało metro, dziewiątka, dwadzieścia, dwadzieścia sześć, pięćset siedem, pięćset dziewięć i M jeden będzie też trochę częściej jeździć, bo co sześć minut, siedem minut, a M dwa co pięć minut. No bo na Stadionie Narodowym to się będzie tam działo. Oj, na pewno. Ale i tak sądzę, że ta strefa kibica to nie wiem, jaka będzie w sumie duża. Nie wiem. W L T cały czas kursuje, przypominamy, trzydzieści sześć tramwaj autobusowy sto, trzy promy, o których już mówiłem, linia tramwajowa T, linia autobusowa pięćdziesiąt jeden też funkcjonuje. No i oczywiście przypominamy, że do niektórych autobusów jest potrzebna specjalna taryfa biletowa i specjalne bilety. Kolej wąskotorowa w Piasecznie chyba już funkcjonuje, ale nie wiem, czy w każdy weekend. Tutaj nie dam sobie ręki uciąć, bo nie jestem przekonany. Dziś y, jest Parada Równości. Nie wiem, czy o osiemnastej jeszcze będzie. Teraz zresztą wam pokażę, jaka będzie jej trasa przebiegu. Proszę bardzo. Parada. Tak będzie ona tutaj wyglądać. Zaczyna się pod Pekinem, kończy się na polach, na polu mokotowskim. No i jak widzimy, ciągnie się Marszałkowską, czyli tramwaje będą abandyt. Miejmy nadzieję, że nie ucierpi nam tutaj stolica, bo jakiekolwiek protesty w Warszawie to zawsze jest strata dla miasta. Z tego co pamiętam, nawet nasz prezydent tam się pojawi. No cóż, ja jakoś nie będę jakoś y, prawdopodobnie na nim, wręcz powiem, że na pewno będę przyjeżdżać da- z daleka mostem północnym tego dnia, czyli dzisiaj. Yy, uczestnicy wyruszą o piętnastej, czyli prawdopodobnie nawet nie macie szans tego zobaczyć, jeżeli nie byliście wcześniej. Będzie li-, kursować linia Z cztery i trasy zmienią swoje te linie autobusowe i bambajowe. W skrócie większość linii autobusowych dziennych, yy, jeżdżących po centrum i tramwajowe to chyba wszystkie, które są w centrum. Dobra zabawa. Oczywiście będą też jacyś informatorzy kręcący się po przystankach bambajowych i innych rejonach, aby informować pasażerów, gdzie jeszcze jest komunikacja, a gdzie jej nie ma. No i tak, nasze powietrze jest trochę lepsze niż przed chwilą, bo widzę, że już się poprawił stan tutaj na Bajkowej. siedemnaście przez dwadzieścia jeden jest już bardzo dobry, w reszcie rejonu Warszawy na razie jest tylko i wyłącznie dobry. Info, y, info ulice. Plac Pięciu Rogów. Tu się zmieniło, ale tu nie będę dużo się rozgadywać, bo o tym będzie odcinek w poniedziałek.
Sykutem. Zresztą w poniedziałek będę nagrywać też z zachodniej. Jak wyglądają płyty na placu Pięciu Rogów? Testujemy i opiniujemy. Na placu Pięciu Rogów dotarły dwa prototypy betonowych płyt, z których ma być ułożona jego posadzka. To tak zwane próbki mające nam pokazać, czy ich kolorystyka odpowiednio komponuje się z otoczeniem. Jeśli zaopiniują je pozytywnie, będzie mogła rozpoczynać się ich produkcja i dostawa. Jak wyglądają? Pokazuję na załączonych obrazkach. Kamień. No dobra, ten wygląda dużo słabiej, w sensie nie wiem, jak ten będzie wyglądać brudny, to jest chyba najważniejsze, ale całkiem ciekawe. Taki kamień. Ale więcej o tym kamieniu i o wszystkim w tym rejonie będziemy mówić z Sykutem już w poniedziałek. Ale dochodzimy do Z D M-u, gdzie też się dzieje kanalizacja, chodniki, nawierzchnia, naprawiamy odcinek ulicy Paderewskiego. Jest tutaj remont. No tak jak możecie myśleć, to wszystko, co wymieniłem, będzie tam remontowane. Jak wygląda aktualnie ta ulica, czyli nie, nieładnie. Patrzcie, zobaczcie, jaki wysoki krawężnik. Autobus nielegalnie przekroczył podwójną ciągłą. To jest już mandacik. Mało tego, jakby było tego jeszcze wszystkiego mało. Zobaczcie, jakie dziury. To, to nie jest godne przejście dla pieszych. Nie ma pasków, czyli pieszy jest na ulicy. Tu już jest lepiej, lepsza sytuacja, ale ta studzienka jest pod kątem, więc Z D M to będzie chciał naprawić. I co jeszcze bardzo... No dobra, tutaj akurat są duże dziury i nawet nie będę szukać innych rzeczy. E, także na szczęście to będzie zmienione. zmienione. Nie widzę na tym planie niestety ścieżki rowerowej. Będzie nowy chodnik z tego co widzę. To to trochę minus. Ale dobra, Z D M. Jeszcze może coś tam wmontujecie, jakąś ścieżkę rowerową w przyszłości i nie będzie tak źle, jak tutaj pokazujecie. Dobrze, miejmy nadzieję, że się jeszcze poprawicie. Dobra, tu jest U M, U M będzie na sam koniec. Bliżej modernizacji oświetlenia na Placu Inwalidów. Podpisaliśmy umowę z wykonawcą. Plac Inwalidów, no już o tym mówiłem na pewno nie jeden raz. Takie mamy aktualnie tutaj betonowe oświetlenia. Nie jest to bardzo reprezentatywne miejsce Warszawy, zwłaszcza z takimi betonami. Ja wiem, że strapy ładnie wyglądają tutaj w tym rejonie, ale taki beton, no nie. No nie. To, to, to nie ujdzie. To nie ujdzie. Na szczęście Z D M, jak już widzieliśmy, to nie jeden raz i będzie instalować wszędzie nowe oprawy LEDowe, ale to nie mało, bo nie tylko tutaj będzie oświetlenie LEDowe. Rozstrzygnęliśmy przetarg na nowe oświetlenie na dwóch ulicach. To jest z tego co kojarzę, a nie, to jest inne miejsce. Przy obu pracach będą warszawskie firmy. Yy, będą pracować warszawskie firmy. Oświetlenie na ulicy Ratuszowej zmodernizuje F B Serwis, a brakujące latarnie na ulicy Przyczółkowej, w tym też yy, przy jezdni serwisowej, czyli jednak zamontuje Podkowa. Pozostało nam tylko podpisać umowę. Jak wyglądają aktu-, jak będą wyglądać? Ładne ledy. A jak wyglądają aktualnie? Beton.
Więcej betonu. Brudny beton. Coś jeszcze? No i tu będzie oświetlenie super LEDowe. Dobrze, że Z D M jak zawsze nam y, pomaga. O, tu są zdjęcia, które nie chcą się załadować. To jakiś nowy poziom. A, a to jest ten drugi przy pasie bocznym, gdzie faktycznie nie ma w ogóle oświetlenia. No, no dobrze, to już o tym mówiłem nie jeden raz, więc nie będę się powtarzać. Jak wygo-, Jaki wygląd płyty na placu Pięciu Rogów? Nasi inspektorzy opiniują. E, a, to przy tym przed chwilą mówiłem, nasze tutaj nowe be, e, kamienie, że tak powiem. Kurczę, teraz miało być tutaj krótkie, mniejsza z tym, a tak tutaj lecimy. Zielone światło na projektowanie Zielonej Marszałkowskiej. Już niedługo prawdopodobnie będą projekty, a wtedy będziemy wiedzieć, ile będzie zieleni, jakie będą ścieżki rowerowe i kiedy zobaczymy nową Zieloną Marszałkowską. Projekt tam, z tego co pamiętam, będzie trwać rok, więc jeszcze poczekamy sobie. Deweloperzy przebudują skrzyżowanie dwóch ulic na Mołotowie. W skrócie na Mokotowie, bardziej na Mordorze się to zmieni. I jest tymczasowa organizacja ruchu, będą objazdy na Konstruktorskiej, właśnie tutaj będzie powstawało rondo, jak widzimy na załączonym obrazku. Tu jest rondo, ścieżki rowerowe, nowy prestiż, więc to mi się podoba. Nowe miejsca z zatoczkami dla autobusów i ogólnie dosyć dużo ciekawych bajerów. No głównie to jest to nowe rondo. A deweloper, który to buduje, to nie wiem. Co się, nie wiem, od której części to buduje. Ważne, że zmienia na lepsze. I czy coś jeszcze tutaj mamy? E, mamy utrudnienie w info ulice. Utrudnienie dla rowerzystów w rejonie Ronda Daszyńskiego. I to wam pokażę na mapie, bo to jest e, ważne. Będzie to trwało do końca, z tego co pamiętam, e, do końca lipca e, i to jest w rejonie Ronda Daszyńskiego. Ścieżka rowerowa będzie powstawać. Brakujący element od ulicy Wroniej do Ronda Daszyńskiego. W tym rejonie nie ma ścieżki rowerowej, tu jest zwykły, bardzo kiepski prolowski chodnik. Na szczęście Z D M to już naprawia, a konkretnie chyba nawet jeszcze oni, tutaj wykonawca, nie wiem. Wiem tyle, że będzie tutaj utrudniony ruch w tym rejonie. Możliwe, że nawet go nie będzie, albo będzie bardzo wąski, ale najważniejsze jest to, że do końca lipca powstanie tutaj ścieżka rowerowa, dzięki czemu ten chodnik w tym rejonie będzie już połączony. Co prawda cały czas przy fabryce Norblin jest lipa, jeżeli chodzi o przejazd. Miejmy nadzieję, że po oddaniu fabryki Norblin będzie lepszy przejazd, ale niestety w to wątpię. Co szkoda. Co bardzo szkoda. Warszawa poszukuje wykonawców parków i okołych inwestycji, czyli to, co mówiłem już jakiś czas temu, nowe pola mokotowskie, Park Cichociemnia oraz park pod Kopcem Powstańca Warszawskiego zyskają nowe, bardziej zielone rejony. Modernizacja Pola Mokotowskiego, no to to już pokazywałem, tam będą naprawdę jakieś nowe obiekty, lepsza zieleń, łąki i inne rzeczy, gdzie pyłkowcy będą znowu e, płakać. No i parę tutaj innych jeszcze parków. O, to jest właśnie Pole Mokotowskie, nowe wizja i w ogóle. No może to jest wizja, więc pewnie to tak nie będzie wyglądać, no ale tak czy siak. Jest to dosyć ciekawe, zobaczymy. No na razie czekamy na tutaj wykonawców, w sensie jeszcze projekty. Albo wykonawców? Już w sumie nie pamiętam. Rafał Trzaskowski o przebudowie Alei Jerozolimskich. Już chciałem po prostu wrzucić. W ścisłym centrum preferujemy komunikację miejską. No ja wiem, ten przekrój na pewno nie jest piękny. W sensie tutaj ścieżki rowerowe to chyba wszyscy się zgodzą, są potrzebne. Ale jeden pas dla samochodów się nie zgodzi nikt. I ja bym wolał już wywalić stąd i zrobić po prostu gdzieś w rejonie parking podziemny dla samochodów i wywalić stąd miejsce parkingowe i dać drugi pas dla samochodów, niż robić to, co on tutaj robi, bo to no, no, no bez przesady, to są jednak Aleje Jerozolimskie. Jeżeli nie masz objazdu jakiegoś dobrego Warszawy, ale takiego centrum, śródmieścia objazdu bezkorkowego, a trasa łazienkowska no wiadomo jaka jest, no to wiemy. Skysawa coraz bliżej yy, Wiechy. Skysawa, jeśli ktoś nie wie, to jest to przy rondzie O N Z, co się buduje. To jeden z nielicznych wieżowców, które budowane są obecnie w Warszawie. Biurowce powstaną przy Świętokrzyskiej, ma mieć docelowo sto pięćdziesiąt pięć metrów, czyli ładnie się będzie go dronem slalomem omijać. Tak wygląda na załącznym obrazku też zona, mam też zresztą własne jego zdjęcia, także proszę bardzo. No ciekawie całkiem to wygląda. Miejmy nadzieję, że niedługo będzie już funkcjonować, w sensie będzie z wiechą, to będziemy wiedzieć, że już jest jego maksymalna wysokość. Kurtyny wodne i kranówka na upały. Do Warszawy dotarła kolejna fala, właściwie pierwsza fala upałów. Stolica pomoże mieszkańcom znaleźć ochłodę, rozstawiając kurtyny wodne oraz beczko wozy z warszawską kranówką w popularnych lokalizacjach oraz apelujemy, aby zadbać o odpowiednie ochronę siebie i zwierząt. Gdzie będą różne te obiekty? Plac Zamkowy, Krakowskie Przedmieście, Plac Trzech Krzyży, Plac Konstytucji, Plac Defilad, ulica Floriańska, płyta Destynatu, ulica Nowy Świat i przy Skrze Howera. Hmm. No dobrze, upałów oczywiście przypominamy, że nie można lekceważyć i miejmy nadzieję, że przeżyjemy. Znaczy, jakby dla mnie powinna temperatura się zatrzymać na jakichś takich dwudziestu pięciu do dwudziestu sześciu stopniach, ewentualnie dwudziestu ośmiu i byłoby dobrze, wyżej nie musi iść naprawdę ta temperatura. To jest już upał. I ukrop. Yy, co my tu jeszcze dalej mamy? To jest zielone światło dla projektowania nowej Zielonej Marszałkowskiej. Tutaj wam pokażę, jaka jest propozycja. Yy, to nie jest projektowane aktualnie, niestety. Ale propozycja, żeby ścieżka rowerowa była w tym rejonie, a tu był jeden pas, jest według mnie dobrą propozycją, bo i tak tutaj nie ma nigdy korków, dwa pasy nie są nigdy wykorzystywane jednocześnie. Więcej zieleni, tutaj jest i tak zielone, ale zielone torowisko by się przydało, a ścieżka rowerowa to tutaj akurat bardzo brakujący element. Mogli przy okazji by jeszcze zrobić drugi przystanek przy trasie łazienkowskiej dla Bambajów, bo trasa łazienkowska, przystanek bambajowy w tym rejonie jest bardzo dobrym centrum przesiadkowym, według mnie z autobusami.
Ale niestety tylko w jednym kierunku, bo w drugą stronę nie ma przystanku blisko. No i teraz informacja, to już wiem, że trochę jest od dawna, bo to jest trzynastego czerwca, ale węzeł P O W był pod wodą. Tu mamy info, tu mamy T V N Warszawa, jak widzimy. Możemy sobie zobaczyć na załączonym obrazku, jak to wyglądało. No tutaj jest oczywiście zamknięte. Po przy węźle naszym Międzyszyn, Międzyszyn był zamknięte, zalane jednym miejscu. O, widzicie, jest jeszcze tutaj zalane. Wyglądało to jeszcze wcześniej dużo gorzej. No cóż, no coś tu nie pykło, powiem to tak w dużym skrócie. Dobrze, że nikomu nic się nie stało, bo dosyć to tak, z tego co pamiętam, na wysokość maski nawet mogło się by wylać do samochodu. Zostało to wszystko wypompowane, pytanie tylko, czy to będzie powracać, bo jeśli tak, to przydałoby się to naprawić. A to jest nowy węzeł. To zostało otwarte w poprzednim roku, roku pandemicznym, jednakże to jest bardzo nowe. I miejmy nadzieję, że nie będzie problemów z zbiornikami retencyjnymi w tymże rejonie. U M, nie będę tutaj się rozciągać, dużo się nie dzieje. Szkoły letnie, kurtyny wodne, no w skrócie to co zawsze w U M-ie, czyli multum informacji. Na koniec e, dla ważna informacja, czyli sondaże. Dlaczego dziś jest zwykły odcinek? Dlatego, że w sondażu, mniejsza z tym, większość z Was, który był już sześć dni temu, czyli dosyć dawno, większość z Was stwierdziło, że siedemdziesiąt procent wolicie zwykłe odcinki, część tylko chciała z live'y, to jest dwadzieścia procent, a zmontowane odcinki w formie premier to jest dziesięć procent, więc zobaczymy jeszcze z tymi premierami. Z tymi premierami jeszcze pokręcę. I jeszcze jedna była sondaż, to był akurat jeden dzień temu, jak widzimy. Z jakiego transportu publicznego najczęściej korzystacie? Ponieważ wiem, że część z Was po prostu może być mnie oglądać z innych miast, dlatego tutaj dałem też propozycję na przykład rower publiczny. I domyśliłem się, że metro nie wygra, no bo większość z Was może nie być z metra, z Warszawy. Ale no, tak jak sądziłem, autobusów jest najwięcej, to jest czterdzieści sześć procent. Kolejne to są Bambaje. To też zgodnie tutaj z hierarchią dobrze pasuje. Pociągi są dosyć nisko, przez to, że pociągów jest mało, ale bardzo dużo ludzi zabierają. I jeżeli się mieszka w centrum, to się z pociągów nie korzysta. To jest bardziej jak się dojeżdża do Warszawy. Znaczy do Warszawy, do innych też miast, jak się dojeżdża po prostu do centrum. Metro dziewiętnaście procent, więc całkiem nieźle i rowerów publicznych mało osób korzysta. Przy okazji niedługo będą zdjęcia z metra i innych inwestycji w V R-ach, okularach, no i mniejsza z tym dziś jest w formie odcinka. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Niestety dwadzieścia cztery minuty, czyli długi. Będę w kolejnych odcinkach starał się skrócić to do jak najkrótszych czasów i do samych najciekawszych informacji, a nie do wszystkiego, co w dzisiejszym odcinku było. Dziś chciałem jeszcze tak bardziej pokazać, jak to kiedyś Połączyć live'y i tak powoli spowolnić. Przy okazji dziś mogliście zobaczyć intro bez cięcia. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie zobaczyć kolejne materiały, kliknijcie subskrybuj i ten dziwny dzwoneczek. Jeśli chcecie, aby się kanał jeszcze bardziej rozwijał, kliknijcie ten przycisk wesprzyj i mnie faktycznie możecie wesprzeć. To bardzo pomaga, tak samo jak YouTube Premium, ale z tym nie będę was tam naciągać, bo to bardziej YouTube'owi dajecie pieniądze niż mi. No i do zobaczenia już wkrótce w kolejnym materiale na moim kanale. Jutro prawdopodobnie będzie dla mnie dzień wolny, ewentualnie jakieś Skylinesy wam puszczę, a w poniedziałek pojawi się Plac Pięciu Rogów, bo jeszcze muszę dograć jedną rzecz, ale skrót już jest. Do zobaczenia już wkrótce. Cześć!